Przed nami etap siłowy. Wykonamy go w czasie trzydzieści pięć sekund na dziesięć sekund przerwy w sześciu rundach. Wykonamy trzy ćwiczenia naprzemiennie. Pierwsze ćwiczenie będzie to przysiad z zakrokiem z ciężarem trzymanym przed sobą. Drugie ćwiczenie wykrok funkcjonalny z rotacją ciężaru nad głowę. Trzecie ćwiczenie pompka w klęku. Zaczynamy. Przygotuj się do rundy numer jeden. Start. Przysiad plus zakrok. Pamiętaj, żeby noga stawiana w tył była blisko ziemi. Spinaj mocno pośladek i brzuch. Nie przechylaj się w przód. Nogi na szerokość bioder i kolana na zewnątrz. Stop. Przygotuj się do rundy numer dwa. Wykrok funkcjonalny. Start. Już poszło. Kolano nisko do ziemi, spięty brzuch, sztywna ręka, mocno spięty pośladek. Ręka prosta w łokciu, patrzysz przed siebie. Stop. Przygotuj się do wykonania rundy numer trzy, pompka z klęku. Ręce na szerokość ramion, mocno wbite dłonie w ziemię, spięty brzuch, spięty pośladek. Kieruj klatkę w dół. Łokcie blisko ciała. Jeszcze chwila. Ostatnie sekundy zostały. Nie puszczaj brzucha. Stop. Przed nami runda numer cztery. Przysiad plus zakrok. Start. Poszło. Pilnuj kolan. Oddychaj. Jeszcze chwila została. Wykorzystaj to trzydzieści sekund.
Stop, masz dziesięć sekund na zmianę, na ustawienie ciała. Wykrok funkcjonalny. Start, już poszło. Runda numer pięć. Daj z siebie wszystko. Przedostatnia runda ćwiczeniowa, wykorzystaj to. Nisko kolano do ziemi. Spięta ręka. Nadgarstek spięty, oddychaj, jeszcze chwila została. Stop. Runda numer sześć, pompka z klęku. Start już poszło. Klatka nisko do ziemi, łokieć wąsko. Nadgarstki mocno wbite w matę. Oddychaj. Spinaj brzuch, spinaj pośladek. Jeżeli poziom trudności jest dla Ciebie zbyt łatwy, możesz też wykonać pompkę męską z kolanami oderwanymi od maty. Jeszcze chwila została. Stop. Zatrzymujemy się.